Zapraszam do wysłuchania audiobooka Antygona. Oto jego fragment.
Aż życie pióra te pognie, a wieczną prawdą, że w przystępie dumy mienią dobremi ci nieprawe czyny, którym Bóg zmieszał rozumy. Nikt się na ziemi nie ustrzeże winy. Lecz otóż Hajmon z twojego potomstwa, wiekiem najmłodszy, widocznie boleje nad ciężkim losem swej umiłowanej i po swem szczęściu łzy leje.
Kreon. Wkrótce przejrzymy jaśniej od wróżbitów.
O synu, czyż ty przybywasz tu gniewny wskutek wyroku na twą narzeczoną? Czy w każdej doli zachowasz mi miłość?
Hajmon. Twoim ja, ojcze. Skoro mądrze radzisz, idę ja chętnie za twoim przewodem i żaden związek nie będzie mi droższym ponad wskazówki z twoich ust rozumnych.
Kreon. Zapraszam na inne audiobooki na moim kanale. Pozdrawiam, SK Audiobooks.